Cześć kochani, z tej strony Dominika, a Wy jesteście na kanale Tak jak Lejla. Jak widzicie po tytule, dziś mam dla Was test korektora. Nie będzie to test jakiś całodniowy, bo no nie będę miała możliwości wrócić do Was jakoś mega późno, ale myślę, że po kilku godzinach na pewno się zjawię. Aktualnie mamy godzinę 11, więc myślę, że takie 4 godzinki na pewno. Wiem, że to nie jest jakoś mega dużo, ale da nam to już mniej więcej jakiś podgląd. A będziemy sobie testować nowe korektory od Avon, stosunkowo nowe, bo dosyć niedawno się pojawiły. Power Stay 18 godzin mają być trwałe, więc zobaczymy, czy się spiszą chociaż w tych 4 godzinach. Ja postaram się Wam też aktualizację zamieścić w opisie pod spodem tego filmu. To jest seria Avon Power Stay, czyli ta sama, z której mamy już podkłady o tej przedłużonej trwałości. Ja robiłam test tych podkładów, więc tutaj Wam zostawię linki. Ja z tamtych podkładów jestem mega zadowolona. To jest tak, że w zależności od tego, jak moja skóra reaguje, jak się zmienia, to potrzebuję takich podkładów i podkład po prostu w jednym dniu wygląda lepiej, w jednym gorzej. Zresztą pewnie same wiecie, myślę, że u Was dzieje się to samo. W każdym razie tamten podkład bardzo lubię, mam nadzieję, że równie bardzo polubię się z tymi korektorami. Teraz zobaczycie swatche wszystkich korektorów, wszystkich odcieni. Ja stwierdziłam, że pod oczy nałożę sobie odcień Golden Fair. Zanim przejdę do aplikacji samego korektora, chciałabym Wam pokazać, mam nadzieję, że to będzie tutaj widoczne, moją żyłkę, którą z reguły bardzo ciężko mi jest czymkolwiek zakryć i o ile nie mam aż tak bardzo problemu z cieniami pod oczami, chociaż tu teraz w tych światłach no trochę jednak są widoczne, to zawsze gdzieś ta żyłka mi tutaj przebija. No i właśnie ten odcień Golden Fair nałożę sobie pod oczy i użyję również tego odcienia jako bazę. Właśnie ten kolor wydaje mi się bardzo fajny do mojej żółtej karnacji, więc jeżeli macie takie żółte odcienie, to myślę, że on będzie się sprawdzał i wydaje mi się, że on będzie dobrze dobrany kolorystycznie, chociaż teraz może się wydawać w kamerze ciut jasny, ale jak rozprowadzimy, to miejmy nadzieję, że będzie fajnie się stapiał i zgrywał. Zresztą mnie też troszkę zależy na rozjaśnieniu tej okolicy, żeby nadać właśnie też takiej trójwymiarowości. No i ua! Nie wiem, czy go trochę za dużo nie nałożyłam. No ej, jestem pod wrażeniem. Bardzo łatwo i ładnie się rozprowadził. Wtopił się w skórę tak, że wygląda mega naturalnie. Absolutnie nie wygląda ta cera na przesuszoną, na jakąś obciążoną, a widziałyście, że tego korektora dałam dosyć sporo. Zresztą widzicie, że tutaj ładnie się wszystko świeci. No i tutaj sobie to z tym poradziło. Położę sobie tak ciupinkę, ociupinkę, ciupinkę.
Tu właśnie na to miejsce, gdzie jest ta żyłka. No i teraz to ja tu już prawie nic nie widzę. Wow, nie spodziewałam się. Producent niby to obiecywał, nie? <laughs> Że w super krycie, ale nie obiecywał, że to będzie tak naturalnie wyglądać. Super, świetnie. Dobra, a drugi kolor, jaki sobie przyszykowałam, to jest Golden Light i jego spróbuję sobie nanieść na moje niedoskonałości, które gdzieś tu mi jeszcze przebijają. Nie wiem, czy on nie będzie ciut jasny też. Wezmę sobie ciut ciemniejszy odcień Natural Light i właśnie sobie to tu, o, ten zdecydowanie lepiej pasuje do koloru mojej cery. W ogóle moja cera się bardzo poprawiła. Jestem mega zadowolona z tego leczenia retinoidami. Jest ciężko, jest to ciężkie leczenie. To nie jest tak, że po prostu jemy sobie tabletki i nie odczuwamy żadnych skutków ubocznych, bo tak nie jest. W ogóle jeżeli będziecie chcieli film o przebiegu mojego leczenia, to dajcie znać. Postaram Wam się nagrać coś, może znajdę jakieś zdjęcia z przed i po. Co prawda moja kuracja się jeszcze nie skończyła, ale może Was ten temat interesuje. W ogóle dajcie znać, czy widzicie na filmikach, czy ta moja cera jest ładniejsza niż była, ale moim zdaniem jest dużo ładniejsza. W ramach eksperymentu zrobimy jeszcze jedną rzecz, której z reguły nie robię, a mianowicie rozświetlimy sobie takie strategiczne miejsce. Zobaczymy, jak będzie wyglądał na nosie, bo nos właśnie to jest też takie miejsce i tutaj między brwiami, gdzie te pory lubią być rozszerzone i często i podkłady, i korektory no nie wyglądają dosyć ładnie, ale w tym przypadku jestem pod wrażeniem. No i rzeczywiście rozjaśniło mi to. Rozprowadzają się w trymiga, pięknie kryją, nie no, sztos, sztos. Znowu się do Was zbliżam i zmieniam światło, żeby pokazać Wam, że ta żyłka, która tutaj była, jest totalnie zakryta. Ok, kochani, ja sobie teraz skończę makijaż i wrócę do Was z takim pierwszym podsumowaniem. No i jestem z powrotem, tak prezentuje się już cały makijaż. Jeżeli jesteście ciekawi, co mam na ustach, to jest to pomadka z Neoneli w odcieniu 205. Pod oczy nałożyłam puder z Hean, właśnie ten, który jest dedykowany pod oczy, a na całą twarz puder Paese, to jest High Definition Loose Powder 01 Light Beige. On nie jest taki do końca light, bo on jest średni w odcieniu i żółty, więc mnie pasuje, bo ja jestem żółta i nie jestem jakoś super blada, ale osoby, które mają mega jasną karnację, nie będą z niego zadowolone. Ale jeżeli chodzi o sam korektor, bo o tym dzisiaj mowa, Póki co wygląda pięknie, absolutnie nie wlazł mi tu w żadne załamania. Wydaje mi się, że on też wygładza pory i wygładza tą strukturę skóry. Wszystko jest takie ładne. No, naprawdę bardzo mi się podoba. W tych miejscach, gdzie nałożyłam go na twarzy, też to fajnie się prezentuje. Nic mi tutaj jakoś bardzo nie przebija. Jak na ten moment rewelacja. Czy polecam? Jak najbardziej tak. Zobaczymy, jak też się będzie spisywał później, ale ja już widzę, że to będzie coś fantastycznego. On kosztuje 20 zł w katalogu, więc cena też nie jest jakoś mega wygórowana. Jeżeli macie dodatkową zniżkę, to już w ogóle rewelacja. Kochani moi, na dzisiaj to tyle. Kciuki w górę, jeżeli film Wam się podobał. Ja się zabieram za nagrywki kolejnych filmów. No i do następnego razu. Trzymajcie się. Pa!